Biały napis. Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce. Jasełka bożonarodzeniowe w tradycji greckokatolickiej. Łosie dwa tysiące dziewiętnaście. Spokojnie zmieniające się sceny. Budynki wiejskie z lotu ptaka. Płynnie przesuwający się obraz chat ze spadzistymi dachami. Drewniana tablica z napisem Zagroda Maziarska w Łosiu. Barbara Duć, nauczycielka języka łemkowskiego.
Każdego roku przygotowuję w każdej szkole grupę kolędniczą, ponieważ Stowarzyszenie Ruska Bursa organizuje takie cykliczne imprezy, gdzie jest przegląd grup kolędniczych z całego powiatu. Zawsze jest jakieś szersze zainteresowanie, bo zawsze pojawia się ktoś, kto też chce, żeby dzieci wystąpiły. Oprócz tego one też chodzą po swoich miejscowościach i przedstawiają ten scenariusz, który ćwiczymy na lekcji.
Izba muzealnej chaty. Stoją w niej kilkunastoletnie dziewczęta i chłopcy przebrani za postacie jasełkowe. Jolanta Uram, uczennica, odgrywa postać anioła.
Zaczęłam od najprostszych wierszy na występach, uroczystościach szkolnych. Później zaczęliśmy śpiewać i wraz z naszą wychowanką zaczęliśmy występować, jeździć do różnych miast i tak się to rozkręciło.
Jaki was porich wysoki, jaki was wchód szeroki.
Przedstawienie.
Ja jem przyszł do was w czas, bo jem poczuł, że wesoło was.
Tomasz Bolech, uczeń języka łemkowskiego, odgrywa postać Heroda.
To już tak po prawdzie się zaczęło od zerówki. Jak zaczęliśmy chodzić na lekcje języka łemkowskiego, wtedy jeszcze z panią Danusią już jeździliśmy do bursy kolędować i kontynuujemy to już dziewiąty rok. Najbardziej mi się chyba w tym podoba śpiewanie kolęd. Każdy pomaga śpiewać i dużo przedstawiają swoimi słowami.
О смерте, смерте мила, лиш мене я жити хочу, тіло тебе озолочу.
Jasełkowe postaci to anioły, pasterze, diabeł i diablica, śmierć, Herod, Żyd i Żydówka. Wolno zmieniające się ujęcia zabudowy zagrody maziarskiej w Łosiu. Napis na białym tle. W filmie zaprezentowano jasełka bożonarodzeniowe w wykonaniu uczniów klas siódmych i ósmych Szkoły Podstawowej w Gładyszowie. Napis na białym tle. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce realizowany jest przez Małopolską Organizację Turystyczną. Poniżej loga Małopolska Organizacja Turystyczna i Szlak Architektury Drewnianej. Napis. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach działania sześć jeden Rozwój dziedzictwa kulturowego i naturalnego, poddziałanie sześć jeden trzy Rozwój instytucji kultury oraz udostępnianie dziedzictwa kulturowego Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Poniżej loga Fundusze Europejskie Program Regionalny, Województwo Małopolskie, Małopolska Organizacja Turystyczna i Unia Europejska, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego.